Coraz więcej młodych ludzi marzy o zawodzie inżyniera. Politechnika Lubelska co roku przyjmuje blisko półtora tysiąca osób i ta liczba rośnie. Na dzisiejsze spotkanie w ramach Drzwi Otwartych gimnazjaliści i licealiści przyjechali do Lublina z całego regionu i był tam również Tomasz Zalewa.
Jeremi Cieplak jest studentem czwartego roku inżynierii środowiska. Nieprzypadkowo wybrał właśnie ten kierunek.
Wydaje mi się, że ten kierunek jest bardzo przyszłościowym kierunkiem. Dużo łatwiej będzie mi znaleźć pracę po, po tym kierunku niż po jakimkolwiek innym.
I głównie dlatego chętnych do studiowania na Politechnice Lubelskiej przybywa. Rocznie uczelnia przyjmuje blisko półtora tysiąca nowych studentów.
Absolwenci studiów technicznych są na rynku poszukiwani. To nie, nie jesteśmy fabryką bezrobotnych, ale oferujemy specjalności, oferujemy kierunki, które cieszą się zainteresowaniem.
Ale możliwości znalezienia pracy to tylko jeden powód. Uczelnia nie kryje, że popularność zawdzięcza też regularnie prowadzonym akcjom promocyjnym.
Wcześniej były drzwi otwarte przeznaczone tylko dla dziewczyn. Organizujemy również akcje w szkołach ponadgimnazjalnych. Nasi studenci i pracownicy umawiają się w konkretnych szkołach, przygotowują prelekcje.
Między innymi dzięki promocji na Politechnice studiuje coraz więcej kobiet.
Boją się troszeczkę tych nauk, takich jak matematyka, fizyka. Jednak myślę, że z biegiem czasu to się powoli, jak widać, zmienia i jest tutaj u nas dziewczyn coraz więcej. Studiuję budownictwo i teraz mogę powiedzieć, że jest mniej więcej podział już pół na pół.
Na dzisiejszym spotkaniu w ramach Drzwi Otwartych aula pękała w szwach. Przyszli inżynierowie przyjechali z całego regionu.
Ponieważ ma najlepsze wydziały, które mnie bardzo interesują, takie jak transport i na przykład zarządzanie.
Przyjechaliśmy z publicznego gimnazjum numer jeden z Włodawy. Jest to wyjazd zorganizowany w ramach projektu unijnego Gimnazjaliści na Start.
Na Politechnice Lubelskiej studiuje blisko jedenaście tysięcy osób. Na najbardziej obleganym kierunku inżynierii biomedycznej o jedno miejsce starało się dziesięć osób.